Dobra, ścinam gościa.
Nice. Szybko środek. Uuu, clean.
<laughs> Let's go. Double resecik.
Ładnie. Uuu, do domu. Nice.
U ciebie?
No, mam to.
No, one v one. Oj tak.
RLEXCHANGE, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty i itemy w grze Rocket League z wieloma metodami płatności i na każdą platformę. Z kodem BRUZ 3% zniżki. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony bruz i dzisiaj kończymy sobie nasze 5 placementów z Nuxim. Witam.
Cześć, to znowu ja.
No i widzicie, mamy 1605 MMR, po ostatnim odcinku wygraliśmy wszystko, więc przechodzimy do dzisiejszych gierek, moi drodzy. Nie zapomnijcie o tym, żeby wpaść na moje wszystkie social media, linki są w opisie oraz do social media Nuxiego, które też będą w opisie, w sumie to tylko Twitch. Jeżeli temu leniowi się zachce streamować, to możecie tam kiedyś wpaść i zobaczyć, bo Nuxie naprawdę grać potrafi.
<laughs>
Także no, przechodzimy do spotkania. Nie, żart.
Oni są dobrzy.
Tak?
Voxis i Rayas są dobrzy, no. Wczoraj na Voxy za screamy grałem.
No to w takim razie się skupiamy i mykamy w Rocket League. Zostawiam ci to. Gościu chyba też to zostawił. Także 1v1 nasz.
50?
Nice try. Cofnę.
Uwaga, podjeżdża. Mnie z tyłu nie będzie.
Zaczekam na niego. Ok. Mam to. Dobra, wezmę, przebiję jeszcze.
Nice save.
In front. Sypnij szybko.
Spróbuję.
Mhm, mam.
Zastrzałem?
No, ale tu bo mam to jeszcze, mam to do ciebie.
Close.
Czas będziesz miał. Zdążysz. Git.
Dlatego, że boosta nie będę miał, to po prostu wybiję.
Luzik. Mam, znaczy no.
No.
Blok. Spróbuję ci zagrać, no.
Do środka? O, jest tam, jest tam, jest tam.
Tyle. Go. Zajebiście.
No i git.
Bardzo ładnie zagrane.
Chyba będzie trzeba dzwonić.
<laughs> Backrajcie?
Prawo?
No, go.
No.
Myk. Oj, oj, oj.
O nie.
Unlucky.
No.
No i szkoda. Szkoda kick-offa.
Źle zrobiłem.
Plus.
Czekam.
Nice. Czekam za tobą.
Na backboard jestem. A, pojadę.
Nice. Gościu, tu jest, czekam backboard. Change'uję go.
Mam stówę za tobą.
Mam to.
Nice.
Gościu.
Ma to.
Mam to?
Bumpa dostałem do przodu. Jestem tu.
Dobra, git, wezmę. Mam to jeszcze? Nie mam, nie mam.
Ja stąd setę wziąłem.
In. Nice, ładnie. Sam? Mam.
Umarłem.
Muszę czas grać. Mam 9 boosta. O.
Podejdź po prostu.
Clearnę to, no.
Nice.
Fejkuję. Masz?
O nie.
Mam mało boosta. 0 mam.
No, ja dopiero co spadłem.
Równo 0. Okej. Change'uję w takim razie. 0 cały czas. 0, 0, 0. Nie mam.
Ja mam 30.
Spoko, spoko, nikogo nie ma. Jebnij to dra. Nice.
O, ma to teraz.
Mam tu.
Jest tam pod tobą.
Direk 0 boosta cały czas, ale defensywę klepiemy. Jest tu. Masz?
Nie in.
Okej, nie trafi. Ale fart.
Ta open.
0 mam. <laughs> Ale mamy, ale fart, że to się tak odbiło. Jaki to był bounce w ogóle. Zobacz. It!
Jit.
<laughs> Followuję.
Niezła piła poszła.
Tak. Sam, sam, sam. Szybko. Dobra, nice, dobre. Ładnie. Nice, ładny fliczek. O, zastrzelam. Nice try.
A, nice.
Strzelam. Mamy to. 3-1. Let's go. Uff.
Działa.
Działa? Działa. Działa jak natura chciała. Espumisan. Na wzdęcia.
Odcinek nie jest sponsorowany przez firmę Espumisan.
<laughs> Dobra. Fejkuj fejka.
Follow.
Fejkuj, fejkuj, fejkuj.
Fake. Aha, że fejkujemy, a ty nie.
No.
<gasps> Co?
O, czekaj.
Nie no, masz 3 lata, masz 3 lata, spokojnie.
Dobra.
Nie!
<laughs> Git.
Jednak nie wziąłem.
Fake fejka działa. <laughs> Zarąbiście. No to wygrywamy, proszę Państwa, pierwsze spotkanie. Przechodzimy do placementa numer 6.
No i gitara.
Nie! Przepraszam, do placementa numer 7. Teraz wygraliśmy szósty. Przechodzimy do siódmego.
Ty, bo byś zrobił to samo, co w poprzednim sezonie.
Ta,
Niby zagraliśmy 10, a zagraliśmy <laughs> 9.
11, 12 czy coś. No właśnie.
Nie wiadomo, cośmy zagrali. O, i dobry enemy.
O! Dobra, pierwszy raz trafiamy tą mapę w siódmym spotkaniu i trafiamy enemy, który gra ze sobą razem. Także no, będzie ciekawie, bardzo ciekawie. Ja cofnę za ciebie, Nuxie. Lecę sobie, mordo późną nocą. O, nice, środek będę. Pincza, pincza. Nieważne.
Nie, podam, podam.
No i klasa, pięknie, dobre podanko.
Nice shot.
Bardzo ładnie.
Mało busa to tak mówię. Nie no, nie ma opcji.
Ale git, bardzo dobrze przeszła ta piła. Ten chrono też dobrze, że mnie nie kopnął. Także mamy bardzo ładnie wykorzystaną akcję.
Backflipek.
No chłopie, jedź, ja cofnę.
Nice. Jadę. Nie. A, nie!
Coś ty zrobił, Boże. O nie.
Chciałem sobie to skontrolować i nie zauważyłem, że loteria do mnie podjeżdża.
Luz. <laughs> Gamble. Podjadę tu. Możesz podjechać? Podjedź, podjedź, podjedź.
Nie, nie mogę, nie mogę. Za tobą jestem.
Mam to. In front? Oj, uważaj. Nice. Chase'uję loterię. Dobra, zestrzałem. Nice, bardzo ładnie.
No i in.
Loteria, kurde, co się zestresował, że jadę do niego. Pa.
<laughs>
<laughs> Followuję.
Też bym się zestresował, jakbym zobaczył wielkiego aerial bumpera. Na pełnej prędkości. Podaj. Ja już nie podawaj.
Czekaj, solo. Ajajaj. Up jest loteria. Ten loteria to tak jak Mateusz Gotówka w sumie.
Mam. Bez kitu.
<laughs> Nice.
Nice.
Mateusz Loteria.
<laughs> Mateusz Loteria.
Wampnę loterię. O, nie wyszło. Teraz może?
Nice bump. Ładne zderzenie jak coś.
O, też nie wyszło.
Oj.
O, mam to.
O kurde, Musty do sidewalla?
<laughs> O kurde, to było za mocne. Dobra, możesz?
To by już zagiął wszystkie czasoprzestrzenie, jakie istnieją.
O. O, ominął mnie, niestety.
A, to gol.
Loteria. Ajej, my bad. Nie dam rady.
Oj.
Gamble cię.
Ja demo mam.
Backpass?
Nie!
Czekaj, zdążysz, nie?
O kurde, bele. Nie zdążę. O, zmisował to!
No i git.
Ja bumpa mam!
Dobra, przesuń się. <laughs>
<laughs> Przesuń się. Dobre komsy są.
O, nie.
O.
Ajeje, unlucky. My bad, ja strollowałem.
My bad.
Dobra, masz?
Nie, no czekam. Do lewej sobie to dam.
Nice, wezmę to.
Aha. Tylko boosta. Nice. 1v1 masz.
Bumpnę go, bumpnę go, bumpnę go. Dobra. O, unlucky.
O shit.
O nie, nie podoba mi się to.
Czyli może z bumpem? O, jednak nie.
O, dobra, mam.
Podjeżdża, uważaj bump.
Mhm, do ciebie? O, masz to, czas będziesz miał.
No.
Dużo czasu. Gościu jest backward. O, jump freeze. O, okej. Czekam. Do ciebie? Oj, nie dasz rady. Oj, piąteczka.
Tak średnio.
Możesz? Dobra, mam to.
O, tak średnio bym powiedział.
Nie mam. Czekam backboard. O nie. No to GG.
Ale mnie przebił.
Unlucky. 3-3. Zostawiam, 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 zostawiam. Dobra.
No ale on mnie zostawia.
Cofnę za ciebie. Możesz? Mam to.
No.
Mam jeszcze.
No, ja za tobą. Nice.
Podanie?
Mid?
Bumpnę, bumpnę. Zastrzałem. Nice, bardzo ładnie.
Nice.
4-3. No i klasa. Wielki powrót im się nie uda. Flick. Do tego? O, nice.
Musiałem tak.
O, czekam. Bumpniesz go? Weź go, no,
No.
o, git.
Wykierunkowałem.
Wyceregieluj go. Solo. Gol? Nie.
Nie.
O, gol.
O, gol.
<laughs> Bardzo ładny. 5-3.
Gol.
No i wygrana.
O.
No to fajnie, no to przechodzimy do meczu numer 8 placementowego.
No i wygrana.
Na razie 7 zwycięstw. Dobra, no to mamy meczyk numer 8 na kolejnych dobrych zawodników chyba. Dawaj lewo pojadę.
Dobra, daję lewo.
No teraz już bez fejków, bez... O.
No, a propos fejka, no to chyba fake.
<laughs> A propos. Top 10, top 10 bez fake moments. Uważaj. O, może bumpnę go, jak wyląduję. Kurde.
A, zaufałem, uważaj, bo jest tam.
Podbiję to. Mam. Mam jeszcze.
Ta.
Uwaga, jest za zestrzałem ma. Nadyn. 1v1. Znaczy 1v... No, nieważne. Dobra.
Musiałem go bitnąć. Boosta nie mam.
Challenge'uję go na raz. Masz czas. On, nie wiem, czy to ma, ale masz to. Dobra, git.
On mnie tu będzie denerwował.
Możesz? Nice.
No, open.
Pusta chyba. Nie wiem, czy zdążę. O, dawaj tam.
Ja zdążę. No jednak nie.
Nadyn. O! Ty, mam to.
Masz?
Oj, i strzał, strzał. On nie skoczy, on nie skoczy.
Ale gówno!
On nie ma boosta. Co on robi?
Nie wiem.
Blokuję. Podam ci środek, bądź. Double? Mam.
Nie no, to się działo.
Pod nim? Nie mogę. Sam jesteś.
Dobra, ścinam gościa.
Nice. Szybko środek.
Uuu, clean!
<laughs> Let's go.
Zajebiście. Bardzo ładnie. Dobry strzał.
Double resecik.
Ładnie. Uuu, do domu. Manos, gdzie ty lecisz? Lewo?
Dawaj lewo, no.
Ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, mam to.
Czas.
Mhm.
Lewo jestem.
Okej, lewa flick wysoki.
<laughs> Chyba z poradnika.
<laughs> Tego bagno. Fejkuj, fejkuj.
Fejkuję.
O, bumpa dostałem.
Bump do bumpa?
A to ja miałem bumpować.
Ajajajajajaj. Uno reverse card chyba. Poszedł.
Fejkuję. Masz, masz.
Czekam. On se dubla strzeli, jednak nie.
Sam? Oj.
O shit, no ale gówno, dobra, no to co?
Sidewall.
Tradycja.
Mam? O, dobra, git.
Aj.
Możesz spróbować? Oj, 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 jest tu, jest tu. Dobra, masz to.
Gdzie? Gdzie? Na kogo ty sobie myślisz, że na kogo grasz? O, kurwa.
O nie, my bad, ja źle podałem. Znaczy źle podjechałem. Aj, mój mózg się wyłączył. Gościu tam jest sam, jak coś. Więc możesz go, nice.
To. Blok.
Mam to?
Ta, czas. No tak.
<laughs> Słuchaj.
<laughs> Musiało się stać. Prędzej czy później. Dobra, klip wersja druga? Jednak nie. Uważaj.
O zagrywka go na mnie, mam to.
Wow.
Dobra, czekam, def. Mam to.
Masz?
Do lewej ścianki zostawiam. No.
Jezu, nikt do tego nie podjechał, ale się skonfuzowałem.
Uwaga, bumpnij, albo hitek, hitek.
Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Podjedź. Dobra, mam to. Ja mam 20 boosta.
Spokojnie.
Zostawiam. Las jesteś? Dobra, masz to. Nice, hitek jeszcze.
Ja tylko, że demo też mam.
Mam to.
Masz?
Clearek. Ty.
Dobry clear. O kurwa.
Podam ci to. <laughs>
Dobra, dawaj.
Oh my bad. Bumpnąłem go. Co jest?
Próbowałem jakoś.
Nice. Środek, środek, hitnij. Ja już lecę. O kurwa.
Przegraliśmy?
No. No.
Czyżby?
Nice save. Jezus Maria, nice.
Follow?
No, go. Biorę to. Możesz? Ja skoczę, żeby zablokować.
Muszę poczekać. Dobry. Cofaj się, boosta, cofaj, cofaj.
No, go. Jadę. Mam to.
Boosta nawet mam.
Jeszcze.
Corner door?
Zostawiam. Cofam.
Nie ma. No ja poczekam.
Ja mam mało boosta. Nice block.
Blok.
Podjedź. Dobra, mam. Across.
Three.
Jest tam. Hitek. Nice, ładnie. 1v1. 1v1. Bumpnij go, bumpuj, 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 bumpuj. Nice try.
Nie trafiłem. Mam?
Solo. Nice. Gol. Nie, przeleciałeś.
Nie.
Luz mam.
Zero.
Zostawiam. Możesz?
Ale awkward jest.
Dawaj.
Teraz mogę. A jednak nie.
Mam.
Czas.
Mhm. Mam to jeszcze.
Nice flick.
Gościu, mam. Fejkuję.
To zestrzelę?
Do ciebie, do ciebie. Free shot.
No i git.
Zajebiście, let's go. Ładnie rozegrane, pięknie. No i ósmy mecz wygrywamy. No kurde, troszkę tutaj trzeba było się bardziej skupić, ale wygrana to wygrana. No także przechodzimy do meczu numer 9, moi drodzy.
Oni też są dobrzy.
Dobra, no to przechodzimy do kolejnego spotkania. Jeszcze Nuxie, ja pojadę lewo.
Dobra, jadę.
Do dziewiątego placementa. Nice, mam to. Myk. Solo zagra. O nie. Czekaj. Wywróciłem się strasznie. Gościu up jest ze strzałem.
O Jezus.
Uwaga, and up jest. Masz? My bad, my bad.
A, mogłem wyskoczyć.
Ja strasznie źle zagrałem.
A mam. O, okej, gościu po to jechał cały czas.
Nice. Środek będę. Nice, mam.
Masz.
Mhm.
Czas. Plecy porosną.
Nie fajnie. In.
Nie no, nie mogłem, sorry.
Los. Mam to.
No, do mida?
Nie mam jak. Solo?
Okej, mam.
Nice, solo cały czas. Solo. Up jest, up jest. Nice try, podam, podam, podam.
Aj.
Nie mam jak już. Hitek? Bumpnąłem jednego. Nice try.
A, smisowałem.
Strzelam.
Bump, bump.
Nice, bardzo ładnie.
Nice.
O to chodzi. No to 1-2, klasa. Change sufit. A nie trafił. Możesz? Dobra, mam to.
Nie. Teraz nie mogę. Nice.
Mam jeszcze.
Demo dostałem.
Mhm.
Open w sumie.
Dobra, git, mamy to. 2-2.
Nice, super.
Dobry challenge. Poszedł od razu na tym cornerku i... No i dobrze poszło. Git. To mi skoczy. Bumpnąłem go. Zdążysz? Zdążysz. Same side. Nice.
Czas.
Mam to. Do ciebie? Nice try. Mam to.
Z turniej od razu.
My bad. Nadin.
Nie.
Go. Masz? Nice.
10 boosta.
Masz?
O, mam jeszcze.
Nice. Podjadę do MD. Change mu sufit.
Mam 12.
Mam. <clears throat> Sam jesteś. Nie ma tam sety. Las jesteś, las jesteś. Czekam za tobą. Możesz challenge. Nice. Seta. Gościu tu jest.
Na backboard.
Ok. Masz?
Do ciebie?
Mam, no.
Czas?
Mhm. Low 50. Znaczy high 50. Cofam za ciebie. Ja cofnąłem full.
Myślałem, że ktoś podjedzie, dlatego dałem.
Mam to. Do prawej, do prawej corner. Trzymaj. Jest tu, jest tu, quick. Nice hit.
Zero mam, floatuję.
Podjadę. Mam. Solo zagram. Bump, bump. Sam jesteś. Znowu.
Nie mogę, mi to wywali.
Cofam. Up jest. Nice hit.
Bumpa dostałem.
Czekam za tą. Mam to.
Mhm.
Do ciebie? Up jest. Nice hit.
A, bloknął to.
Mam to. Środek?
No.
Nie mam jak. My bad. O nie, nie podoba mi się.
Masz to?
Za daleko stoję. Nice, dobra.
Dobra, wezmę. Teraz już nie.
Change'uję. Bądź backboard.
40 mam za tobą.
Mam to.
Nice, jeszcze raz?
Mam.
Uff, nice.
<clears throat> In front. Syp. Nieważne.
A spanikowałem.
Mam.
Masz, masz, masz.
Tyle. Hitek? Nie mam jak.
Do przodu?
Nice. Gościu jest up. Aj, unlucky.
Tam to z kill, nie?
Jedź, ja lewo. A, sfollowuję, no, ale lewo bardziej.
Spróbuję.
Nice.
Nie in.
Mam to. Mam 3. O nie, nie mam mnie. Masz to. Nice, dobra. Quick, quick. I pusto będzie. Skoczę.
Jest tam.
Mhm. Jest tu. Mam to, mam to, mam to. Mam.
Tak.
Blok. Hitek. Nice. Dobra, git. Las jest, gościu. Plecy, plecy rosną. Plecy, plecy, plecy. Nice, dobra. Masz backboost jak coś. Nice hit.
Ja mam 12.
Nie, nie. Bumpnął mnie. Zdążysz czy nie?
Nie wiem, może być problem. Kurde, rozwalił mnie, sorry.
Jezus, ale unlucky. My bad, gościu mnie bumpnął. Przegrywamy jedno spotkanie, no niestety, ale unlucky.
A.
No i przechodzimy do ostatniego spotkania, moi drodzy. I widzimy się w ostatnim meczyku i teraz mamy rematch i w rematchu pokażemy, że jesteśmy w 100% lepsi.
O, rematch.
Jedź, ja cofnę. O, mam no.
Czas.
Ze strzałem. O, jak on to obronił, ja nie mam pytań. Mam to.
Weto wybij.
No, tyle. Bumpniesz? Bumpniesz?
Nice. Nie, nie mogę, nie mogę.
Dobra, ja podam.
Low boost.
Fejkuję go. Masz to. O wola? Podam ci. Nie mam jak. Kurde. Mam to.
Nice.
Wezmę sobie setę.
Plecy.
Mhm. Nice.
Do ciebie?
No, mam to.
No, one v one. Oj tak. Tak jest!
Oj, tak. Tak, tak.
Tak jest!
Pięknie.
Mamy to.
Jezus, jak... Jezus Maria. Już wiedziałem, nie? Że to się stanie. Dawaj prawo. Mam. A mi doskoczy.
Kopa mu dałem.
Mam to. Blok? O, do mnie?
Ciebie? No jest tam.
Nie mam jak. Czekam co to.
O kurde, umarłem.
To jest in... Nie wytrzymam. Co tu się dzieje? My bad. Biorę to.
Strzał życia. Follow.
Mhm. Uwaga, to mi...
O Jezus.
Gościu jest up. Masz? Nice try.
Nie.
Unlucky. Podam ci. Ja, no nie wytrzymam, ten Tommy cały czas. Bump, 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 bump. Zestrzałem. Gol?
In?
Da, in.
Nice.
Zarąbiście. Dobrze, że ten bump wszedł. Ten Tommy cały czas tak mnie chase'uje, no nie wytrzymam. Ale git.
No oni tak grają właśnie. Follow.
Mhm, biorę. Mam.
Masz?
Mhm. Tyle. Czas.
A muszę wybić, nie mam boosta.
Ja czekam za tą defensywę. O, zestrzałem. No i bardzo fajnie. Fajnie, Tomasz.
Coś tak czułem, coś tak.
<laughs>
Coś mnie kusiło.
Przeczucie. Jedzie, cofnę. Nice. Czekam na ender. Mam. Mam to.
Nice. Open.
No i klasa. O to chodzi.
Lol.
4-2.
Nice.
Dobra, wezmę tu setę. Mam to.
Solo.
Mhm.
Jeden up. A się
Gościu mi wleciał na bumpa. Nie wziąłem boosta, sam jesteś. Dobra, wziąłem setę już. Nice. Wyjumpuję Tomasza.
Low boost mam. Cofam.
Mam to.
<laughs> Nice.
Blokuję jeszcze może? Nie. O, możesz. Up jest, uważaj. Szczęży. Nice. Czekam na MD. Czy to clearnie? No, clearnie do ciebie? Czekaj.
Nie, to masz.
O, dobra, git. Uwaga. Tomasz up, Tomasz up. Nice.
No, mam blok.
Dobra, wezmę to.
No, ja mam low boost.
Wezmę jeszcze.
Nice.
Wezmę jeszcze.
Ta, dawaj.
O, zablokowałem.
Nice.
To wezmę jeszcze, co?
Dobra, dawaj.
Git. Solo.
No, z doublem.
Nice. No i bardzo fajnie. No i od razu pokazujemy, że jesteśmy lepsi. Ale niestety poprzedni mecz przegraliśmy pasmem czego? Pechów. <laughs> W sumie pech to był po prostu.
No.
Gość mi dał takiego przypadkowego bumpa. A więc mamy 9 wygranych, jedną przegraną po placementach i wbijamy, zaraz się dowiemy, co wbijamy, Grand Championa 2, moi drodzy, dywizję trzecią. A więc wydaje mi się, że po prostu największą rangę, jaką byśmy wbili, to również dywizję trzecią, maksymalnie dywizję czwartą. Także jeszcze raz dzięki Nuxie za gierki.
Nie ma za co.
I tak, i to by było na tyle, moi drodzy, placemenciki z dwójek ograne. Widzimy się już w następnych odcinkach, bo jeszcze musimy ograć jedyneczki, musimy ograć trójeczki. Także tak to będzie wyglądało. Trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego odcinka.